Witajcie na moim kanale. To mój pierwszy film typu Let's Play. Nie wiem, jak mi wyjdzie, ale cieszę się, że kogoś przyciągnąłem do oglądania i jestem wdzięczny, że ktoś zechciał poświęcić mi swój czas. Chciałbym zaprosić Cię na nostalgiczną podróż w przeszłość. Zamknij oczy. Wyobraź sobie, że jest poranek w słoneczne lato 1996 roku. Z głośnika telewizora, ustawionego w innym pokoju i włączonego przez twoich rodziców, przewijają się być może nazwiska premierów Oleksego lub Cimoszewicza, wtedy jeszcze nie kojarzące ci się z absolutnie niczym. Wyglądasz przez drewniane okno swojego mieszkania na blokowisku i widzisz drzewo, a na drzewie taśmę magnetofonową, wyciągniętą z kasety, którą ktoś wcześniej rozbił i pozwolił, aby wleczona przez wiatr zawisła na pierwszym napotkanym obiekcie, niczym wielka brązowa pajęczyna. Ponieważ okno nie jest szczególnie szczelne, w twoje uszy uderza puszczany przez któregoś z sąsiadów z innego bloku hit tego lata. Piosenka Mr. President Coco Jumbo. Odwracasz się do pokoju, w którym się znajdujesz. To lata 90. i boazerie oraz meblościanki są wszędzie. I nie inaczej jest w tym przypadku. Oprócz tego w pokoju jest również sofa oraz komputer. Komputer leży na małym stole. I masz jeszcze nie tylko biurka pod niego, ale nawet biurowego krzesła. I korzystasz z takiego, które stoi na czterech nogach. Jesteś posiadaczem dużej ilości dyskietek 3,5 cala. Każda z nich mogąca pomieścić 1,44 MB. Masz ich chyba ze 20. Jedna z nich, szara i niepozorna, zawiera twoją ulubioną grę. Grę, w którą teraz chcesz pograć. Włączasz komputer, wciskając przycisk kołyskowy. To będzie jedyna maszyna w twoim życiu aktywowana przez ten typ przycisku. 386DX z 4 MB RAMu oraz dyskiem twardym o pojemności 202 MB budzi się do życia i zajmuje mu to stosunkowo niewiele czasu, bo niemal natychmiast lądujesz w dosie. Niemniej nic nie widzisz, bo masz monochromatyczny monitor, a świeci słońce. A do tego wszystkiego twoi rodzice zdecydowali, że aby oczy nie psuły ci się zbyt szybko od blasku monitora, założą ci jeszcze dodatkowo przyciemniający ekran na monitor, mający pochłaniać szkodliwe promieniowanie.
Ponownie podchodzisz więc do okna, zasłaniasz zasłonę i wkładasz dyskietkę do czytnika. Wpisujesz A dwukropek, a następnie EB exe i odpalasz grę. Twoim oczom objawia się taka oto plansza. Choć nie masz karty dźwiękowej, dźwięki, jakie dochodzą do ciebie z twojego PC speakera, czyli tego bzyczka, jaki słyszysz, gdy naciśniesz za dużo klawiszy naraz, są dokładnie takie same, jak te, które słyszałbyś, gdybyś takową posiadał. Bez wątpienia jest to coś godnego podziwu. Nawet w osławionym Doomie dźwięki z PC Speakera to tylko burczenie i piski, w niczym nie przypominające oryginalnej ścieżki dźwiękowej. Tu zaś słyszysz nie tylko te same dźwięki gry, ale również muzykę. Ta zmienia się mocno dynamicznie. Raz jest skoczna, raz słyszysz jakieś trąbki, później zaś jakiś motyw, który z jakiegoś powodu kojarzy ci się ze starożytnym Egiptem.
We have to be careful. This is an emergency area.
Choć wiele razy grałeś w tę grę, nie masz pojęcia, co właściwie ma przedstawiać ta rzecz, na której się wyspawnowałeś i co ona do ciebie mówi. Nieznajomość angielskiego jest tu tylko jednym z problemów. Drugim jest fakt, że jakość nagrania przypomina pewnie to, które otrzymali od postaci granej przez Bruce'a Willisa naukowcy w filmie 12 małp. Niemniej wiesz, że musisz iść na prawo.
Nie przeskoczysz dziury, która znajduje się nad pomieszczeniem, w którym zacząłeś, choćbyś nie wiem jak się starał. Będziesz śnił o tym miejscu i zastanawiał się, co jest po drugiej stronie, ale nigdy się tego nie dowiesz. Trójkąt na podłodze to teleporter. Poza wydawaniem bardzo przyjemnego dźwięku, przeniesie cię w wyznaczone przez twórców gry miejsce na mapie. Nie zawsze takie, które aktualnie widzisz, a często takie, w którym nie chcesz się znaleźć. Gra nie ma side-scrollingu i kolejny etap przygody głównego bohatera ładowany jest po dotarciu przez niego na którąkolwiek krawędź ekranu poza górną. To generuje pewne możliwości. Można schronić się przed wystrzelonym przez przeciwnika pociskiem poza krawędź ekranu, w miejscu, które już się odwiedziło, i tak wystrzelony pocisk nigdy do nas nie doleci. Z drugiej strony nasz protagonista również nigdy nie będzie w stanie razić swojego wroga ogniem wystrzelonym z innej planszy niż ta, która jest obecnie wyświetlana. Zatem świat gry ogranicza się tylko do aktualnie wyświetlanych elementów. Pozostałe tak jakby nie istnieją i ładują się dopiero w momencie, gdy wejdzie się na dany ekran. Temat szerzej rozwinę później. Dziwne, leżące i migające na ziemi puszki to amunicja. Po jej podniesieniu słychać, jak jakiś tłum wydziera się radośnie. Amunicji w grze jest 5 typów i ładują się one na zasadzie upgrade'ów. Jeżeli masz już amunicję klasy N, to po podniesieniu puszki ulepszy się ona do klasy N+1. Każda z tych klas jest tak samo śmiercionośna. Kontakt pocisku z przeciwnikiem zawsze kończy się jego śmiercią. Niemniej ulepszenia są mocno widoczne, a przejście gry wykorzystując tylko jedną, podstawową klasę pocisku jest niemożliwe. Przechodząc dalej, zauważasz pierwszego przeciwnika. Ten dwunóg, przypominający trochę AT-ST z Gwiezdnych Wojen, ale w wersji narysowanej przez twojego kolegę z przedszkola, będzie cię prześladować przez absolutnie każdy z poziomów, jaki przyjdzie ci odwiedzić w grze. Łazi od krawędzi do krawędzi ekranu lub od przeszkody do przeszkody, jeżeli takowa gdzieś jest na jego drodze, i raz na jakiś czas zatrzymuje się, aby oddać strzał. Jak prawie wszystkich przeciwników w grze, można go załatwić jednym strzałem, co jednak nie oznacza, że jest łatwy do pokonania. Wszystko zależy od miejsca, w którym go spotkasz.
Cechą naszego protagonisty jest bowiem to, że strzela tylko prosto przed siebie. Jego pocisk porusza się tylko wzdłuż osi X ekranu. Jeżeli chcesz coś zestrzelić, musisz wcześniej znaleźć się na tej samej wysokości, co ten obiekt. Jeżeli nie jest to możliwe, musisz sobie jakoś poradzić. Tak jak w przypadku tych działek, które widzisz na ekranie. Teoretycznie można je łatwo zniszczyć, ale nasz bohater nie ma umiejętności patrzenia w górę lub w dół. Chcę zwrócić uwagę, że twoje podstawowe naboje znikają po przeleceniu pewnego dystansu, co jest ich sporą wadą. Aby wyeliminować przeciwników, jacy staną na twojej drodze, będziesz zmuszony podejść do nich stosunkowo blisko. Tym razem jednak nie będzie to jednak na długo, gdyż stosunkowo szybko znajdziesz ulepszenie do twojej broni. Pierwsze z nich sprawi, że twoje pociski będą w stanie przelecieć całą długość planszy. Pójście w lewo nie jest obowiązkowe, ale dobrze, aby znalazło się na tym filmie. Entuzjastyczny okrzyk wzniesiony przez puszkę z nabojami oznacza, że zdobyliśmy kolejne ulepszenie do twojej broni. Nowe ulepszenie cechuje się tym, że wypuszczany pocisk ma większą zajmowaną powierzchnię. To pozwala nam sięgnąć cele, które dotychczas były dla nas nieosiągalne. Czasami w grze można znaleźć elementy dekoracyjne, takie jak telefony czy łaty na ścianach, które można zniszczyć, robiąc dziury. Urozmaicają one rozrywkę, a w rzadkich przypadkach stanowią również swojego rodzaju przeszkody. Z rzadka zdarza się, że przeciwnik będzie ukryty za jedną z takich przeszkód, co wymusi na tobie oddanie więcej niż jednego strzału.
Musisz też pamiętać, że zdatne do zniszczenia elementy dekoracyjne nie mogą być uszkodzone przez żadnego z twoich przeciwników. Tym samym taktyka ukrywania się za nimi nie jest opłacalna. Kolejna puszka z nabojami. Tym razem dostajemy amunicję, która przebija się przez wiele wrogów lub obiektów i leci tak długo, aż nie trafi na ścianę lub krawędź ekranu. Jak byłem mały, nazywałem tą amunicję nomen omen puszkami. Wreszcie ostatnie ulepszenie do twojej broni. Łuki, jakimi możesz teraz strzelać, są takiej wysokości jak bohater całej historii. Mimo że w przeciwieństwie do puszek, łuki ulegają destrukcji przy kontakcie z pierwszym napotkanym obiektem, ich długość czyni z nich najpotężniejszą dostępną w grze broń, zdolną do rażenia takich celów, jakich nie dosięgnie żaden inny typ amunicji. Przejście w lewo jest absolutnie nadobowiązkowe i trochę zbędne, ale przejdę tam na potrzeby tego filmu. Ponownie jest tam tylko dodatkowa amunicja, a kierunek chodzenia w początkowych etapach gry wyznaczają odnajdywane przez nas strzałki. Obiekt, jaki właśnie podnieśliśmy, może wydawać ci się enigmatyczny, ale tak naprawdę stanowi cel gry. W każdym z 8 etapów protagonista musi znaleźć 3 dyskietki umiejscowione w różnych miejscach na mapie, a następnie wejść z nimi w specjalny teleporter, większy i bardziej żółty od standardowego. Do tego ten specjalny teleporter miga intensywnie i w sumie nie sposób go przeoczyć.
Zbliżasz się właśnie do komory odbierającej naboje. Ten obiekt widzieliśmy już na początku gry. Z jednej strony zabiera on całą amunicję, jaką zdołałeś zebrać. Pozostajesz z niczym. Z drugiej jednak strony, za każdym razem, kiedy umrzesz, odrodzisz się w tym miejscu. Przy okazji obiekt również głośno deklaruje swoje oddanie Jezusowi. Tę planszę nazywałem za dzieciaka pokojem i zabij mnie, ale nie wiem czemu. Dochodzimy do ciemnej planszy. Na czarno-białym monitorze kolor niebieski jest wyświetlany jako bardzo ciemna czerń. Stąd po wejściu do tej strefy gracz mógł odnieść wrażenie, że zapadła noc. Zwróć uwagę na ten piękny, intensywnie niebieski kolor, jaki widzisz. Dla ciebie może być on zwyczajny, ale czy potrafisz wyobrazić sobie mój szok, kiedy po latach grania w czerni i bieli odkrywałem na nowo wszystkie gry, w które dotychczas grałem? Kiedy okazywało się, że ciemna plansza nie jest czarna, tylko niebieska, a poprzednie etapy nie są szare, lecz zielone. Sam czasami potrafiłem domyślić się, jak wyglądają kolory w danej grze. Często jednak trafiałem jak kulą w płot. Jak wtedy, kiedy myślałem, że impy w grze Doom są zielone, podczas gdy tak naprawdę były brązowe.
Po nabyciu komputera z kolorowym monitorem ponownie przechodziłem wszystkie znane mi i lubiane przeze mnie gry, aby cieszyć się bajeczną paletą barw, jaka się przede mną otwierała, a wspomniany przeze mnie Doom zyskał chyba na tym najmocniej. Pamiętasz, jak mówiłem, że w niektórych miejscach wrogie roboty są bardzo niebezpieczne, mimo że giną na strzała? To jest jedno z tych miejsc. Po przejściu ciemnej planszy otwiera się przed nami nowy, zupełnie nieznany świat. Świat dział jeżdżących na suwnicach. Jest to jedyne miejsce w grze, w których one występują. Niepozorna substancja tworząca eksplodujące bańki na ujściu tej rury to tak naprawdę jakiś paskudny kwas. Ewentualnie jest to woda, a nasz protagonista przyjanuszył na swoim robosprzęcie i ma klasę wodoszczelności Ingress Protection 00. Co jest naprawdę fajne w tej grze, to fakt, że stosunkowo trudno się domyślić, co pojawi się na następnym odwiedzonym przez ciebie ekranie. Autorzy w każdej z 8 plansz dodają coraz to nowych przeciwników, tła oraz elementy dekoracyjne, które później mogą się już nie pojawić nigdzie indziej. Przykładem mogą być te olbrzymie zbiorniki widoczne w tle. Z tego powodu gracz jest bardzo ciekawy, co znajdzie dalej i rzadko ma poczucie, że napotyka więcej tego samego.
Jakiś czas temu wspomniałem, że świat gry w danym miejscu nie istnieje, zanim nie wejdzie się na dany ekran. Chciałbym teraz rozwinąć ten temat. Gdy dany ekran się pojawia, ładowane są na niego wszystkie niezniszczone przez gracza elementy świata, czyli przeciwnicy, dekoracje oraz dyskietki czy puszki z nabojami. Te elementy, jeżeli są ruchome i są na przykład przeciwnikami, mają swój stan początkowy, który wydaje się być zależny jedynie od kierunku, z którego gracz pojawia się na ekranie, ale poza tym jest zawsze taki sam. Przykładowo, te działa na suwnicach po wejściu na ekran zawsze są w tym samym miejscu, poruszają się w tym samym kierunku i strzelają w ten sam sposób, niezależnie od jakichkolwiek czynników zewnętrznych. Przez lata można się nauczyć, że niczym na wietnamskim przejściu dla pieszych wystarczy tylko pewnie iść przed siebie i się nie zatrzymywać, a żadne z pozornych zagrożeń nie sprawi graczowi krzywdy.
Wyobraź sobie teraz, że to twoje pierwsze podejście do tej gry. Zebrałeś trzy dyskietki i w końcu osiągnąłeś upragniony cel, dochodząc do tego dziwnego teleportera. Ciekawy dalszej części przygód naszego polskiego Robocopa z bootlegu, wchodzisz z wielką nadzieją do teleportera, a tam... Test antypiracki. W latach 90., w których nikt nie przejmował się prawem autorskim, a do połowy których ustawa dotycząca tego tematu nawet nie istniała, ktoś pofatygował się, aby zrobić wbudowany w grę test antypiracki. Takie testy występowały w tamtych czasach w prawie każdej polskiej grze, od Kajko i Kokosza po Prawo krwi. A jest to o tyle dziwne, że ten test jest w grze Macieja Miąsika, który deklaruje się jako libertarianin z dużą niechęcią do praw autorskich. Być może po latach jego poglądy w tym aspekcie uległy ewolucji. Muzyka, jaką słyszysz w tle, jest jedną z trzech utworów, jakie pojawiają się w grze. Zasady są proste. Musisz znaleźć literę z instrukcji oznaczoną podanymi parametrami. Jeśli walniesz się trzy razy, zostaniesz za swój brak poszanowania do prawa przeteleportowany do labiryntu bez wyjścia, niczym, w zależności od decyzji gracza, bezimienny z Playscape Torment. W takim wypadku pozostanie ci już tylko zakończyć grę, do czego zresztą program będzie cię aktywnie zachęcał. Jeśli nie masz instrukcji, nie jesteś wcale w takiej beznadziejnej sytuacji. W polskim alfabecie są 32 litery, więc nawet gdybyś miał tylko jedną szansę, a liter do wyboru było 32, miałbyś ponad 3% szans na wybranie właściwej. Szans masz jednak 3, a zatem P od A równa się 1 minus 31 32 razy 30 31 razy 29 trzydziestych. To się równa 9,4%. A wcale nie jest tak, że w danym teście antypirackim pojawiają się wszystkie litery. Zaraz zresztą policzymy ich ilość, więc twoje szanse są tak naprawdę dużo wyższe.
Liter w tym teście do wyboru jest 13. A zatem, gdyby wybierać na pałę, prawdopodobieństwo właściwego wyboru to 1 minus 12 trzynastych razy 11 dwunastych razy 10 jedenastych, czyli jakieś 23%. Niestety, dwie szanse już wykorzystaliśmy, czyli w tej chwili mamy 1/11 szans na to, że wybraliśmy właściwą literę. Czy jednak faktycznie się to udało? Dowiesz się tego w następnym odcinku.